Igrzyska w Chorzowie.
To są nasze drugie igrzyska.
Przede wszystkim jest kontakt.
Polacy z całego świata zjechali na Śląsk.
Igrzyska Polonii jest wszystko fajne.
Grali w tenisa i w ringo.
Jest to bardzo ważne dla wizerunku naszego miasta.
Prezent dla pacjentów.
Jest milej, fajniej, zabawniej.
Daj mi słowa te.
Gorące granie, czyli lauba pełno bluesa.
Po raz dziesiąty jesteśmy tutaj w Górnośląskim Parku Etnograficznym.
Czy dzieci wiedzą, jak zdrowo jeść?
Owoce i warzywa. Dużo zdrowych rzeczy.
I relacja z meczu Ruchu Chorzów.
Wielki żal, bo, bo prowadziliśmy jeden zero.
Remis, choć mogli wygrać. Igrzyska polonijne odbyły się na Śląsku i między innymi w Chorzowie. W naszym mieście Polonusi rywalizowali w tenisie ziemnym, grali w ringo, wzięli udział w turnieju rodzinnym i mini-igrzyskach. Igrzyska polonijne to impreza, która co dwa lata odbywa się w naszym kraju. Przyciąga sporo Polaków, którzy mieszkają obecnie poza granicami naszego państwa.
To są nasze drugie igrzyska. Po prostu byliśmy w nieświadomości przez wiele lat. Przez przypadek dowiedzieliśmy się o igrzyskach w Kielcach i postanowiliśmy wziąć udział. Tam trochę nam nie poszło, tu idzie nam lepiej. Dlatego ja się bardzo cieszę, mam żonę Ślązaczkę, także że jestem tutaj i nawet tą pogodę, którą mają Ślązacy, Ślązacy ma bardzo lubię. A przyznam się, że parę stopni jest za mało dla mnie. Bym, absolutnie bym się lepiej czuł.
Turniej tenisa odbywa się na kortach przy ulicy Harcerskiej w Chorzowie Starym.
Nie tylko w czasie meczu czy po meczach, ale przede wszystkim wieczorami spotykamy się, wiadomo, wypije się piwo, ale przede wszystkim jest kontakt i poznajemy nowych ludzi, wymieniamy doświadczenia, zachęcamy się i każdy się cieszy i czeka na następną okazję. Nie?
Rywalizujący w tenisie mieli do rozegrania sporo meczów. Walczyli o medale w siedmiu kategoriach singlowych, w tym sześciu męskich i jednej kobiecej. Ponadto były dwie kategorie deblowe męskie, jedna kobieca oraz mikst.
To, że turniej tenisowy trwał aż cztery dni, spowodowane było frekwencją około siedemdziesięciu pięciu, siedemdziesiąt pięć uczest-, siedemdziesięciu pięciu uczestników brało udział w turnieju tenisa ziemnego.
Anastazja Zabłocka z Białorusi wygrała rywalizację pań w tenisie ziemnym. W sumie podczas uroczystego zakończenia igrzysk odebrała trzy medale.
I'm crazy, I'm happy. <laughs> I never. Igrzyska Polonii jest wszystko fajne, wszystko fajne, wszystko w porządku.
Sporo działo się na stadionie Ruchu Chorzów. Tutaj było bardzo rodzinnie. Był turniej Ringo, potem turniej dla całych rodzin, aż w końcu mini igrzyska dla najmłodszych polonusów.
Bardzo ciekawe imprezy i bardzo ważne imprezy dla nas i no, dla wszystkich ludzi. To sport to bardzo do, do, dobry kierunek w, w, w życiu.
Jest bardzo dobrze i mi bardzo podoba się, bo ja mogę pobiegać i fajnie jest.
Na igrzyskach ja jestem po raz drugi, mąż po raz trzeci, a chłopcy po raz pierwszy, bo przyjechali współzawodniczyć i uczyć się języka polskiego.
Stadion Miejski przy ulicy Cichej był gospodarzem Igrzysk Polonijnych przez trzy dni. Dzisiaj kończymy zmagania podczas mini igrzysk. To są chyba najprzyjemniejsze zawody, ponieważ to są zawody przygotowane dla najmniejszych uczestników Światowych Letnich Igrzysk Polonijnych. Mamy tutaj zawodniczki w wieku trzech, czterech, pięciu, sześciu lat, więc myślę, że najważniejsze, żeby te małe osoby poczuły radość i przede wszystkim były zadowolone z tego, że mogą na sportowo spędzić tutaj czas.
Zawody odbywały się w kilku miastach, ale Chorzów szczególnie był komplementowany przez organizatorów wydarzenia.
Muszę specjalnie podziękować właśnie pracownikom chorzowskiego Morisu, a także wydziałowi, który, który kieruje Rafał Zaręba. To zaangażowanie tych ludzi rzeczywiście jest na wysokim poziomie. Powiem tak, że oceniając stan organizacji, jeżeli chodzi nie tylko o zawody sportowe, ale tą część taką kulturalną, to wioski olimpijskie robią wrażenie, ale to ze, ze współpracy akurat z Parkiem Śląskim. Także naprawdę e, trzeba wielkie podziękowania i jeszcze raz e, samemu szefostwu e, miasta Chorzów.
Słyszymy opinię, że tutaj w Chorzowie turnieje, zarówno turniej tenisa ziemnego, turniej ringo, jak i właśnie te zawody rekreacyjne, czyli zawody dla rodzin i mini igrzyska są bardzo wysoko oceniane i bardzo miło nam, że w ten sposób jesteśmy oceniani.
Prezydent Chorzowa jeszcze nigdy nie miał okazji wręczyć tylu medali. Przez ponad godzinę na scenie w Parku Śląskim rozdawał kolorowe krążki najlepszym sportowcom Igrzysk Polonijnych.
Otrzymaliśmy pochwały od organizatorów, że Chorzów, e, jeśli chodzi o organizację, logistykę, to tutaj spisał się na najwyższym poziomie. Za to chciałem już w tej chwili podziękować wszystkim, którzy poświęcili swój czas i, i zaangażowali się w to przedsięwzięcie, bo nie ukrywam, jest to bardzo ważne dla wizerunku naszego miasta. Dzięki temu nasze miasto poprzez taką właśnie wielką promocję, jaką dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć, Cała, wszyscy uczestnicy tego wydarzenia, tych igrzysk polonijnych na pewno będą dobrze o Chorzowie mówić. Zobaczyli najpiękniejsze miejsce w naszym mieście, czyli Park Śląski.
Dobrze, szanowni Państwo, e, pięknie dziękujemy naszym ministrom, pięknie dziękuję Sebastianowi Rydlowi.
Widzieli również nasze obiekty sportowe, na których odbyła się rywalizacja sportowa, wieżę prezydent.
E, ja bym jeszcze raz na scenę chciał zaprosić prezydenta miasta Chorzowa, pana Andrzeja Kotalę, by e, dokonał
No, staraliśmy się jak najwięcej dobrych rzeczy pokazać w naszym mieście.
Kolejne igrzyska za dwa lata. Niemal dwa tysiące książek trafiło do chorzowskich szpitali dzięki przedsięwzięciu Chorzowskiej Strefy Wolontariatu. Wszystko w ramach akcji Daj książce drugie życie.
Zachrumknęła znudzona świnka.
Jest milej, fajniej, zabawniej. Fajnie się rozwija wyobraźnię.
Magazyn organizatora zbiórki zapełnił się natychmiast po tym, jak informacja o niej trafiła do mediów. Dzieci przebywające na oddziałach Chorzowskiego Centrum Pediatrii i Onkologii oprócz książek przekazali również kolorowanki, puzzle i gry planszowe.
Pomysł najprostszy, tak? Czyli um-, umilić czas tym, którzy są skazani często na samotność, bo są sami, a jeśli są rodziny, to też nie mogą być cały dzień y, z chorymi, więc pomysł na zbiórkę chorzowianie i firmy nie tylko z Chorzowa, ale właściwie z całego kraju y, przysłały lub przyniosły nam setki książek, zabawek, gier, y, puzli. To jest tylko fragment tego, co jest, bo się po prostu nie mieści.
To wszystko, czego mogliśmy się spodziewać i nie spodziewać, do nas trafia. Misiów, pluszaków jest bardzo dużo, gry nowe nawet ludzie przynoszą, kolorowanki w ogóle nieruszone, nie, nie, nieużywane. Są nowe zabawki elektroniczne, jeżdżące autka sterowane, jakieś właśnie na baterie rzeczy też. No tutaj niestety nie mamy wszystkiego, bo się nie mieści po prostu tutaj w kawiarni szpitala, ale mamy nadzieję, że to się uda wymieniać, bo szkoda, żeby się marnowało, a też dzieci się, myślę, szybko z tym oswoją, co tu jest.
Bo darów od serca w szpitalu dziecięcym nigdy za wiele.
Ten dar dzisiejszy, prawda, przez te kilkanaście dni czy kilkadziesiąt dla tych, które chcą, prawda. My tych dzieci tutaj mamy, licząc wszystkie oddziały, kilkaset, prawda, i to, to licząc w dłuższym okresie czasu nawet i ciut więcej. Są dzieci oczywiście starsze, które tutaj z tych darów nie skorzystają, natomiast te maluchy, które są głodne wiecznych doznań, ucieczki od tej przeżyć szpitalnych, prawda, nawet jak są pod opieką rodziców, coś takiego jest i ulgą w opiece, i ułatwieniem dla, dla rodziców, jak i rozrywką dla, dla maluszków.
Dzień wcześniej książki trafiły na oddział geriatryczny Zespołu Szpitali Miejskich. Jeden z najciekawszych bluesowych festiwali za nami. W miniony weekend między innymi w Skansenie odbywał się festiwal Front Porch Blues, czyli Lauba pełno bluesa.
Dzisiaj mamy taki prawdziwy południowy klimat i bardzo się z tego cieszymy. Po raz dziesiąty jesteśmy tutaj w Górnośląskim Parku Etnograficznym. No i myślę, że jeden z milszych, ciekawszych festiwali, jakie w Polsce można zobaczyć, kameralnych, bluesowych. Z bluesowych festiwali największa ilość wykonawców. Trzy sceny, trzy dni.
Też Sztygarka i Klub Łania.
To jedna z niewielu imprez, gdzie fani mogą być tak blisko swoich ulubieńców.
Jestem tu co roku na Laubie i przeglądam te zespoły, których nie znam i które mają przyjechać. Akurat to najbardziej mi wpadło w ucho i dlatego tu jestem.
Duży szacunek dla zespołu, że śpiewają po polsku, co się teraz rzadko zdarza w zespołach bluesowych. Zazwyczaj wszystko po angielsku, a tutaj naprawdę szacunek po polsku i, i pasuje blues po polsku.
Daj mi słowa te, daj mi słowa te.
Na zachodnim wybrzeżu U S A gra się taką muzykę, a my to próbujemy zaszczepić tutaj w Polsce, ale śpiewamy po polsku swoje, swoje kawałki. Myślę, że to też jest jakaś tam nasza siła. Od, no, myślę, że to jest taka główna przyczyna, że właśnie ludzie może chcą nas posłuchać akurat tutaj. Aczkolwiek pozostałe zespoły, które tu grają, myślę, że jeśli były jakieś różnice w głosach, to pewnie były one nieduże, bo naprawdę jest tutaj mnóstwo świetnych zespołów zaproszonych na Laubę.
Tak, bardzo świetne, świetnych zespołów. Zresztą z Markiem Piowczykiem mieliśmy wczoraj się okazję spotkać też e, na festiwalu i dzisiaj też razem gramy, więc jest tutaj dużo wspaniałych zespołów też, ale nam jest bardzo miło.
Było mnóstwo bluesowych rytmów i gorąca atmosfera, nie tylko z powodu muzyki.
Robimy imprezę, która jest, ma, ma taki klimat południowoamerykański, ale tutaj w śląskim krajobrazie. Chałupy osiemnasto-dziewiętnastowieczne. Przepiękny Górnośląski Park Etnograficzny. Myślę, że to jest też okazja do tego, żeby ludzie z całej Polski zobaczyły, zobaczyli Śląsk, jakiego nie znają. Taki nieoczywisty, pełen zieleni, spokoju i to, to też jest bardzo fajne. Co ważne, na tym festiwalu nie ma żadnej infrastruktury, która jest montowana specjalnie na festiwal. Wszędzie, gdzie gramy, to scenografia jest naturalna. Właśnie tych zagród osiemnasto-dziewiętnastowiecznych i tego wszystkiego, co tu jest na co dzień w skansenie. Towarzyszą nam też zwierzęta i myślę, że nie ma drugiego takiego festiwalu w Polsce.
Andrzej Matysik, pomysłodawca imprezy, z dumą opowiada o wydarzeniu. Wylicza, co przez lata zmienia się, a co nie.
Zmienia się liczebnik, bo jest dziesiąta. Zmieniła się na bardzo dobrze pogoda. Nie mogę narzekać na te, w tych dziewięciu poprzednich. Bywały jakieś tam takie deszczowe momenty, ale generalnie pogoda była przyzwoita, ale to, co mamy w tym roku, no to jest marzenie. No, wiele osób narzeka oczywiście, że za ciepło, no ale w listopadzie będą <laughs> z tęsknotą do, do tego sierpnia wracali w pamięci, jak było ciepło. Także, ale zmienia się to, że festiwal no, ugruntował swoją pozycję w, w polskim świecie, bo ludzi z różnych krańców Polski tutaj przybyło dość sporo.
No i też nam się ugruntowała tutaj logistyka festiwalu, bo już któryś rok z rzędu robimy go w tych samych miejscach w skansenie i to jest takie, to jest taki wymarzony mój schemat, który dziesięć lat temu gdzieś tam mi po głowie chodził, ale, ale w, od kilku lat realizujemy festiwal konkretnie w naturalnych, naturalnej scenerii skansenu, czyli w tych dwóch zagrodach, bogatego chłopa z, z Frytka i drugiej, tutaj w tej pięknej scenerii, naturalnej sceny drewnianej vis-a-vis karczmy.
Zostajemy w Górnośląskim Parku Etnograficznym, gdzie chorzowski sanepid zaprosił dzieci i seniorów na festyn, podczas którego promowano zdrowe odżywianie.
Co trzeba robić, żeby dobrze się odżywiać? Co trzeba jeść?
Owoce i warzywa.
Tak, coś jeszcze?
Ym, mi dużo zdrowych rzeczy.
A w taki upał ważne jest, żeby co?
Pić wodę.
Trzeba najwięcej owoców jeść, dużo pić wody. No i wszystko zdrowe.
Poniedziałek w skansenie jest to nasz dzień i tutaj urządzamy różne gry, zabawy, łącznie z seniorami. Nie chcemy, żeby to była jakaś różnica pokoleń, bo seniorzy też się chcą bawić, więc dlatego te, które tutaj są organizowane imprezy, są również przeznaczone dla wszystkich. Tematem dzisiejszego właściwie spotkania są bezpieczne, zdrowe wakacje, no bo jeszcze trwają, i zdrowa żywność. Wiadomo, upały w tej chwili, więc musimy zważać na to, co jemy, w jakich warunkach są przechowywane.
Uwaga, uwaga, za pięć minut na dużej łące za y, chałupą sołtysa będzie kurtyna wodna.
I stąd po prostu będzie quiz, krzyżówki dla dzieci.
Będzie się można troszkę ochłodzić, y, poczuć odrobinę ochłody, dobra?
Sprawdzimy, jak z ich znajomością, jeśli chodzi o przechowywanie żywności i spożywanie żywności w tak gorący dzień.
Więc już za pięć minut będzie sobie można tam podchodzić w lewą stronę y, na polanie za y, chałupą sołtysa, dobra?
Natomiast również mamy stoisko Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej odnośnie używania dopalaczy
Tam będzie za chwilkę kurtyna wodna. Natomiast teraz po prawej stronie sceny można podejść do ratowników, dowiedzieć się o pierwszej pomocy, o tym, w jaki teraz oryginalny sposób można się pozbyć kleszcza, który gdzieś nam się pojawił na ciele.
i o barszczu Sosnowskiego. Dlatego, że barszcz Sosnowskiego właściwie tak się już rozsiał, że można go spotkać wszędzie i chcemy uczulić szczególnie osoby starsze i dzieci, aby to, czego nie znamy, nie dotykały.
Co, co zrobić, jak reagować. Natomiast po lewej stronie mamy naszego byczka Fernando. Można spróbować.
Ruch Chorzów zremisował z Podbeskidziem Bielsko-Biała jeden do jednego. Bramkę dla chorzowian strzelił Patryk Lipski.
Dostałem piłkę wycofaną od Martina Kączkowskiego po ziemi. Wystarczyło przyjąć piłkę i zmieścić ją w siatce. Myślę, że już wcześniej mogłem strzelić gola, ale cieszę się z tego jednego.
Bramka padła w pięćdziesiątej dziewiątej minucie meczu. Chorzowianom zabrakło dosłownie kilku minut, by zakończyć spotkanie zwycięstwem, po którym byliby wiceliderem tabeli.
Wielki żal, bo, bo prowadziliśmy jeden zero. Proszę uwierzyć, że były niesamowicie ciężkie warunki. Tutaj słyszałem, że Zaczął wiać wiatr, na boisku tego nie było czuć, było okropnie duszno i, i grało się ciężko. Tym bardziej szkoda, bo, bo powinniśmy w końcówce samej zagrać troszkę mądrzej i, i myślę, że ten, ten, to zwycięstwo dowieźlibyśmy do końca.
W drużynie Górali zagrał Jakub Kowalski, były zawodnik niebieskich.
Z perspektywy meczu może Ruch bardziej utrzymywał się przy piłce, ale my mieliśmy więcej tych stuprocentowych sytuacji.
Kibice serdecznie przywitali byłego zawodnika Ruchu.
Chciałem im bardzo serdecznie podziękować, miło się poczułem. Kawał serca i zdrowia tutaj zostawiłem i, i chyba dlatego kibice mi podziękowali.
Fani niebieskich mieli też okazję podziękować innemu zawodnikowi Ruchu. W przerwie koszulkę z numerem dwieście szesnaście, bo tyle meczów w Ruchu zagrał, otrzymał Marcin Malinowski, były kapitan niebieskich.
To naprawdę są e, niezapomniane chwile i, i dla takich chwil warto, warto grać w piłkę. Powiem szczerze, troszeczkę się nie spodziewałem. E, tym bardziej dziękuję mm, działaczom, trenerom, a przede wszystkim chyba kibicom e, za to, że mogłem dla nich grać.
Całą rozmowę z byłym kapitanem Ruchu można zobaczyć na naszym portalu.